Witam Państwa bardzo serdecznie. Cóż to się będzie dzisiaj działo na kanale? Ludzie drodzy, ludzie drodzy, ja nie mogę w to uwierzyć. Ja to, drodzy Państwo, przepowiedziałem. Nie krytykujcie pana Donalda Tuska, wielkiego człowieka, męża stanu. On nie ma czasu nawet, żeby o siebie zadbać. Pojechał do tej Angoli załatwiać sprawy ważne dla nas. Koszula wymięta, buty stare. Co myślicie, że pana Donalda stać na to, żeby sobie nowe buty kupić? Tak jak ty tam, prawda? Dziuniu jedna, każdego tygodnia nowe buty masz. Pan Donald nie ma. To jest wielki człowiek zapracowany, ale skrytykowali człowieka, zhejtowali go po prostu. Że koszula pomięta, że to, on się ubrał w, w zasadzie kolory kolejarzy. To jest hołd dla Deutsche Bahn, to był. <laughs> Ludzie drodzy. I pojechał, mówiłem, że tak będzie, skrytykujecie go, to będzie potem zacznie dbać o swój wizerunek. I zaczęło się. Już się pojawił u jakiegoś warszawskiego barbera, słuchajcie. Przyjechał tam, bo barber do niego napisał: panie szanowny Donaldzie, jak to się stało, że w Polsce jest tak źle, a miało być tak dobrze? Yy, napisał na Instagramie do pana Donalda. Oho, ho, ho, i pan Donald to przeczytał. Ja myślę, że pan Donald czyta wszystkie komentarze. Ludzie, co on z nami zrobi, nie? I napisał, słuchajcie, chłop, dlaczego jest tak źle, dlaczego jest tak drogo, ZUSy, wszystko idzie do góry tam, prawda? I pan Donald mówi, koniec z tym, idę do tego barbera i wszystko mu wytłumaczę. I w sumie generalnie zaraz państwu pokażę ten filmik z tej wizyty u pana, prawda, barbera w Warszawie. Zaraz państwu to yy, oczywiście pokażę, co tam się działo w ogóle u tego barbera, ludzie drodzy. Ja myślałem, że on za chwilę brzytwę wyciągnie, nie, ale będziemy o tym mówić. Od przedsiębiorcy prowadzącego barbershop dostał zaproszenie do odwiedzenia tego lokalu, ludzie drodzy. Wszyscy się śmieją oczywiście. Wszyscy się śmieją z pana Donalda. Że co? Że pan Donald źle państwo prowadzi, że zewnętrzne podmioty gospodarcze są uprzywilejowane, że za wszystko muszą Polacy zapłacić. Przypomnijmy, że w dwa tysiące dwudziestym szóstym roku, yy, prawda, przedsiębiorców czeka szereg podwyżek. Nie, no jeszcze podwyżki, składka zdrowotna podwyższona co? Z trzystu czternastu na czterysta trzydzieści dwa złote, ludzie, czyli prawie czterdzieści procent. Dodatkowo tak zwany pełny ZUS wzrośnie z kwoty tysiąc siedemset siedemdziesiąt cztery do tysiąc dziewięćset dwadzieścia siedem. No i widzicie, i wszystko będzie sobie kapitalnie, prawda, rosło tutaj. Wszyscy krytykują, jak zwykle tutaj pana Donalda, prawda. Tutaj pada jedno takie yy, za świetne hasło, powiedział ten barber. Oczywiście barber, barberzyna, to jest wszystko ustawka tam, że się pojawił pan Donald, żeby sobie wizerunek ocieplić, bo gdyby on do mnie przyszedł, to ja bym go do mojego zakładu pracy, to ja bym go tam po prostu rozjechał, tego typa szkodnika, który trzeci raz niszczy Polskę. Ale to on tam wypowiada, ten barber, takie słowa, że trzeba coś na głowie zrobić, tam z włosami. Ja myślę, że trzeba coś z głową zrobić, ludzie. Ale posłuchajcie tego wystąpienia pana Donalda. Tam była obstawa, słuchajcie, karabiny, czołgi stały w ogóle, drony latały, ulice wszystkie pozamykane. Ośmiu agentów tam się kręci w tym salonie tego barbera, tam, żeby tu nic się nie stało panu Donaldowi.
No i tak, no i za chwilę już będzie teraz, z, z naszych podatków poszedł do barbera, prawda, już jest kasa wydana, nasze pieniądze na fryzjera, barbera, pana Donalda. I za niedługo będzie inwestycja w najdroższe garnitury, Versace, prawda, sracze i tak dalej. Macie! Mówiłem, nie krytykuję się wielkiego człowieka, ale lecimy, patrzymy, co tam u tego barbera jest.
Napisał do mnie na Instagramie pan Mateusz, który razem ze wspólnikiem prowadzi barbershop w Warszawie i napisał, że chciałby porozmawiać o polityce i o tym, jak się żyje drobnym przedsiębiorcą w Polsce. I skończył ten wpis takimi słowami. Pewnie i tak pan tej wiadomości nie przeczyta, ale w razie czego serdecznie zapraszam do mnie, do salonu, będziemy mogli szczerze porozmawiać. No to zrobimy mu niespodziankę, co? Jedziemy.
Że pan e, odczyta wiadomość. To jest Szymon, Paweł, wspólnik.
Donald, bardzo miło.
Widzę, że jest coś, trzeba poprawić na głowie.
Nie, nie, nie. Mieliśmy pogadać, nie?
A, no tak, no też pogadamy.
Tylko.
Ale widzę, że jest to. Też jeśli chodzi o składkę zdrowotną, no to też tutaj czuwamy tym.
To wszędzie słyszę, no dostaliśmy to weto w składkę, że tak powiem, ale chyba spróbujemy jeszcze raz.
Panie premierze, jak pan ocenia nasze szanse w barażach?
No sami widzieliście, jeśli będą grali tak jak z Holandią, to nie wygląda to źle, ale gdyby mieli zagrać tak jak zagrali ostatni mecz, no słabe to.
No i widzicie, jak się sprawy pięknie mają. Wychodzi pan Donald, ładnie ubrany, prawda, no wiadomo, że nie tak jak król, tu jakiś golfik, prawda, i tego typu rzeczy, marynarka sztruksowa, stara. Przyszedł pięknie, uczesany, wymodelowany, teraz się może na salonach, prawda, pokazywać. I nam podniesie jeszcze dodatkowo tam, prawda, podatki, ceny produktów, usług, wszystko nam podniesie. Dlaczego ZUS tylko tysiąc dziewięćset dwadzieścia, dlaczego? A czemu nie może być cztery tysiące na przykład? Nie mógłby od razu tak zrobić. Składka zdrowotna, dawaj więcej na te szpitale, prawda? Czarodziejska różdżka, prawda, leszczyny. Oczywiście, dawajmy. Ale drodzy Państwo, on tam poszedł do tego barbera. Ja to wczoraj sobie ten filmik, prawda, wieczorem już oglądałem, e, takim późnym wieczorem. I przypomniał mi się taki film, słuchajcie, Kondratiuka, takiego reżysera, Marka, Marek Kondratiuk. I on był, słuchajcie, mężem Igi Cembrzyńskiej, ten reżyser, to też był aparat. I on kręci, nakręcił w sześćdziesiątym szóstym roku, na początku swojej kariery, taką miniaturkę Chciałbym się ogolić. Nie wiem, czy to widzieliście w ogóle. Chciałbym się ogolić z, w roli głównej Maklakiewicz, yy, prawda, i Gogolewski tam jest. No słuchajcie, to jest, to trwa na YouTube, jest to do obejrzenia. Chciałbym się ogolić z roku sześćdziesiątego szóstego, ludzie drodzy. I tam Maklakiewicz jest fryzjerem, prawda. Przychodzi do fryzjera. Jak ja zobaczyłem Tuska u Barbera, to jakbym widział film Chciałbym się ogolić, prawda. <laughs> Tutaj ludzie, to, to była rzecz niebywała. Taki Maklakiewicz to by się tam przydał, bo tutaj co tam się stało u tego fryzjera, jak Maklakiewicz go grał, to, to była rzecz naprawdę... W piętnaście minut zrobić taki film, no to jest, to jest rzecz dzisiaj nieosiągalna, słuchajcie, dla tych wszystkich twórców, którzy tam się pojawiają. To jest Hitchcock wyprzedzony o jeszcze tam, prawda, jeśli chodzi o kino tego typu, bo tutaj mówimy, co ten fryzjer tam, czyli co Maklakiewicz zrobił temu panu, który przyszedł się ogolić. I tam są takie Yy, yy, są tu tak, w tym filmie są takie dialogi. Był tu kot, ale umarł. Zdechł. Co ja tam bredzę, co ja tam mówię? Był tu kot, ale umarł, widzicie? Tu już się pojawiają, już się pojawiają prześmiewcze wcinki w sześćdziesiątym szóstym roku o tym, czy koty umierają, czy koty zdychają, ale Maklakiewicz mówi, najpierw umarł, ale, mów, ale potem się poprawia, nie, jednak zdechł. To był człowiek, ten kot, to był człowiek, miał piękny pogrzeb. Widzicie, wszystko wróciło, ludzie drodzy. I tam w tym filmie, słuchajcie, w tym filmie Maklakiewicz mówi, to może kompresik, prawda? I zakłada mu kompresik i jak już potem kompresik jest założony, to tam się odbywa <clears throat> chyba to samo, co zrobiono tam Andrzejowi Lepperowi. <laughs> Ludzie drodzy, ludzie drodzy, to jest, to jest rzecz tak kapitalna, że ja oglądając wczoraj sobie jeszcze przypomniałem właśnie ten filmik, tą miniaturkę z sześćdziesiątego szóstego roku. Serdecznie Państwa polecam, jakie tam są w ogóle dialogi i tam generalnie rzecz biorąc, bo on tam gra takiego fryzjera seryjniaka, coś takiego, Maklakiewicz jest takim typem i tam go goni, potem jedzie za nim policja jakimś tajnym samochodem i ten jeden z tych milicjantów jeszcze wtedy oczywiście mówi przez te radio samochodowe, na razie wyszedł od fryzjera. Dwa, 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 osiem, na razie wyszedł od fryzjera. Kiedy go mamy zatrzymać? Prowadzę dalej obserwację. Kiedy go mamy zatrzymać? Ja sobie nawet zrobiłem notatki. Prowadzę dalej obserwację. Kiedy go mamy zatrzymać? Kiedy mamy tego bandytę po prostu zatrzymać? Otóż się prawdopodobnie się okaże, że chyba go nigdy jednak nie zatrzymamy, a pan Donald przyjdzie, pokaże się tutaj, prawda, u barbera yy, z obstawą oczywiście tu i będzie robił ludzi za durnia, bo facet zadał mu pytanie proste, barber, jak to się stało? Że to wszystko jest takie drogie, a miało być takie tanie. No i pan Donald coś tam, prawda, powiedział, ale za chwilę już potem o meczach coś zaczął opowiadać. Też śmieszna scenka, bo pan Donald jest, wiemy, doskonale wybitnym także yy, obserwatorem i krytykiem wszelkich wydarzeń kulturowych, a piłkarskich w szczególności. Bardzo też lubi kosmos. Sławosza Uznańskiego też bardzo lubi. Yy, no i nie tylko, no bo jest też Jediem, no to jest mąż stanu, więc Jedi, ten szlachetny Jedi, ci, ci obrońcy kosmosu, jak tam wyczytałem, bo ja nie oglądałem Gwiezdnych Wojen i nie zamierzam oglądać. Ale słuchajcie, rzecz naprawdę niebywała. Facet ledwo zipie, będąc barberem, no otworzył sobie, chciał być barberem, to jest barberem. Tusk by mógłby teraz powiedzieć, że wszyscy mają zapuścić tam brody i chodzić do barbera, bo jak nie pójdziesz, to ci nałoży podatek osiemset czterdzieści dziewięć tysięcy. Jak moralna Ania kupiła sobie, prawda, od Victoria's Secret te wszystkie stroje i musi je nosić teraz, żeby się pokazywać. Moralna Ania wyruchana przez Hiszpana. Także to wszystko tutaj mogłoby wejść, więc pan Donald może komuś tam pomoże, ale niestety wybrał sobie jakiś salon tutaj, barberowski. Ja mówię, to może być kolega nawet jakiś tam podstawiony, że gdzieś się tutaj pojawimy, bo to coś zbyt przyjemna jest ta atmosfera, słuchajcie.
Zbyt przyjemna ta atmosfera. Facet prowadzi firmę, ledwo zipie tam, prawda? A tutaj takie rozmówki z panem Donaldem. Pan Donald przyszedł, pan Donald mnie odwiedził. Ludzie, teraz książkę napiszę, słuchajcie. Albo film zrobi. Pan Donald mnie odwiedził w moim salonie. To było największe wydarzenie w moim życiu. Prawdopodobnie. No ale skandal goni skandal każdego dnia, to nie jest moja wina. Wpadajcie także na drugi kanał Króla Pustkowia, drodzy Państwo, i przestańcie mi mówić tutaj, pisać mi komentarze, że król robi już teraz coraz bardziej zabawne, komediowe filmy albo się odkleił. Że już nie ma poważnych filmów na kanale. Otóż informuję, że każdego dnia są bardzo poważne filmy na kanale się pojawiają. Z reguły rano o siódmej na kanale Króla Pustkowia w Kolibie. Taki film dzisiaj oczywiście też tam się znalazł. Nawet jedna pani powiedziała, że powiało grozą. Widzicie, jakie król rzeczy opowiada, ale takie rzeczy też się dzieją na kanale, a powagę należy amortyzować humorem. Zapamiętać mi to. To tyle z mojej strony. Pozdrawiam bardzo serdecznie. Hej!